Pozostaje pytanie, czy z tej drużyny można się śmiać? Jak ustawi ich Rutkowski? Z takim składem jeszcze nie pracował. Co popularny Rutek z nich wyciągnie?
Skupienie, skupienie, skupienie! Do mnie! Kto tam czeka? No? Tam czeka widz. Widz, który wszystko widział, zna się i nie da mu się wcisnąć byle...
To po co mnie zaprosiliście?
Pawłowski, wróć. Dlatego chcę, żebyście tam dali z siebie wszystko. Macie tego widza rzucić na kolana, ale tak, żeby klęcząc oglądał wasze wielkie, dyndające jaja. Jasiu. Jasiu. Wychodzisz i ciągniesz z wątroby, masz najlepiej jak potrafisz. Żarty się skończyły.
Jak skończyły, trenerze? Same świeżynki mam.
Czarek, hej, Czarek, petarda ma być. Masz być jak Deyna na Wembley w 73. Albo jak Rocky 2, albo jak Żyła w Oberstdorfie.
Czyli że?
Czyli że śmiesznie ma być. Słuchajcie, ja chcę, żeby oni płakali, żeby tarzali się ze śmiechu. Albo nie, żeby konali, żeby umierali ze śmiechu, żeby wzywali pogotowie. Eo, eo, eo.
Trenerze, a może wystarczy, żeby się dobrze bawili?
Dobrze, to się bawili na kabaretach.
A jak będzie spalony?
Co?
No ten żart. Jak będzie spalony, nie wejdzie.
To się go wytnie. Jak serduszko wośpu. Jasiu, to jest telewizja, tak? Mikrofon jest jeden, a kamery są dwie.
Przepraszam bardzo, ale ja tam widziałem więcej kamer.
Pałupski. To jest bez znaczenia. Co ma znaczenie? Znaczenie ma publiczność. Ona jest najważniejsza, tak? Gotowi, no! Up, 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 up! Raz, dwa, trzy.
Proszę Państwa, ależ to będzie widowisko. Comedy Club. Nowe odcinki w sobotę i niedzielę o 22:30.
Przeaktorzyłem, nie? No ale co? Żarty były. Śmiechy były.